Ostatnio grając pojedynek w GeoGuessrze przez przypadek spadłem z Mastera i jestem obecnie w Goldzie. I dzisiaj sprawdzimy, jak grają Goldy w GeoGuessrze. Palam duela i grajmy. Dostaliśmy ziomeczka, e, Fredarling siedemset siedem Elo. Miejmy nadzieję, że jest super graczem. Zaczynamy. Runda pierwsza. Z czym my mamy do czynienia? E, Matini Hotel. Tutaj jest język... E, Mamy, le- to jest tajski chyba po prostu, nie? Siri, Lux Residence. To jest chyba język po prostu tajski, no. To jest po prostu tajski, tak jak mówiłem, jesteśmy w Tajlandii, pewnie Bangkok, więc zaznaczmy. Fredarling. Niestety, nie udało mu się, ale ja wierzę, że w kolejnej rundzie mnie pokona. No, zaznaczył Indię, każdy ma prawo się pomylić. Okej, runda druga. To wygląda ciekawie. No to jest raczej język hiszpański, jeżeli się nie mylę. E, Car Renta... To raczej miejscowość też nie jest. Dobra. Kurczę, no nigdzie nie ma jakiejś tablicy z miejscowościami. Kliknę. Chociaż czekaj, tutaj jeszcze może. No to samo wszędzie jest. Dobra, klikam po prostu w Hiszpanię. Mm, Taką bardziej może wschodnio-południową. Gratulacje dla mojego przeciwnika. Kliknął nad Madrytem i bardzo ładnie. Runda trzecia. Ruch jest lewostronny. O, tu mamy nawet flagę Tajlandii. Znowu Tajlandia. Tylko proszę, mordeczko, nie pomyl już z Indiami. Będzie spoko. Okej, bardzo dobrze. E, Byliśmy na północy Indii. E, Byliśmy na północy Tajlandii. E, Ja naprawdę ociupinkę bliżej, więc gratulacje dla przeciwnika. Obudził się. Dolary. To jest Meksyk chyba po prostu, nie? To jest chyba Meksyk. Był bliżej. Gratulacje dla niego. Kurczę. Jestem dumny z ziomka. Runda piąta. Co teraz tutaj mamy? Wygląda to jak Dubaj. Dobrze, kliknijmy sobie e, Dubaj. Wydaje mi się, że Dubaj jest tutaj dobrym wyborem. I byliśmy w Dubaju. Mordeczko, czemu nie zagesowałeś? Kurczę. Czemu nie zagesował? Choć byle co. Nie, no czemu ja dostaję punkty za niego? Nie, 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 źle się z tym czuję. Dobra, grajmy jeszcze raz, może jeszcze raz go dostaniemy. Tak, to jest ten sam ziomek. Pogramy sobie z nim trochę i jak będzie dobrze mu szło, to na koniec oddam mu tą gierkę, niech ma troszeczkę e, tego, e, jak to się nazywa, tego elo ze mnie. To wygląda jak e, w sumie, nie wiem, nie wiem, jakaś nawet Austria mi się tu w głowie pojawia, nie wiem czemu. Przeciwnik już zagesował, ja jeszcze szczerze nie mam pojęcia. No w sumie jedyną taką myślą, którą bym zaznaczył, to jakaś Austria może. Dobra, kliknijmy tak. No nie wiem, czy mi to pasuje tak szczerze. No dobra, to była Szwajca. Tu był Lowcam? Kurczę, nie zauważyłem, no ale dobra. Przeciwnik dał w sumie podobnie jak ja, ale ja tutaj no kilka kilometrów bliżej. Dobra, runda druga, moi drodzy. No tutaj już jest zdecydowanie prościej. Żółta blacha. Lewostronny, dobra, więc jesteśmy w Australii.
Nie pamiętam, gdzie były żółte blachy w Australii. One były w Sydney? Czy w okolicach tu Brisbane? Kurczę, tak szczerze nie pamiętam, ale chyba kliknąłbym w Sydney. No dobra, spróbujmy to Brisbane. No i jednak Sydney, <laughs> więc w sumie e, Sydney lepszy pomysł. Przeciwnik dał w Stany, okej, okej. Dobra, e, tutaj mamy charakterystyczne auto dla Gwatemali. Boję się, że ziomek może tego nie znać. Zaznaczę może Boliwię. Chcę mu oddać tą gierkę, bo spoko ziomek. Eee, I tyle. I życzę mu szczęścia na drodze GeoGuessera. Niech stanie się bardzo dobrym gra. Czekaj, ja powiedziałem przed chwilą, że to jest auto z... Dobra, to m- chyba on jednak jest lepszy niż ja. Chyba jednak jest lepszy niż ja. To jest jakaś miejscóweczka w Kolumbii, tak? Ja mam dwa tysiące, on ma dwa tysiące siedemset. No to tak bezpiecznie to mogę najbliżej zaznaczyć Paragwaj chyba, nie? Mam nadzieję, że znalazł wielki napis Kolumbia. Tutaj był wielki napis Kolumbia gdzieś. E, o. A jeżeli pisze Kolumbia, to znaczy, że jesteśmy w Kolumbii. Mordeczko, kurczę, nie Buenos Aires. A dobrze, dobrze, że tego nie zaznaczałem. Runda piąta. Jesteśmy w Izraelu, mam nadzieję, że ziomek to wie. Ale dla bezpieczeństwa kliknę Libię. Gratulacje dla ciebie, Fredarlink, gra jest twoja. Wysyłam tobie tutaj pięknie G G i życzę miłego dzionka. Dzięki wszystkim, którzy obejrzeli ten odcinek. Jeżeli widzu nie subskrybujesz, będzie mi miło, jeżeli to zrobisz. No i możesz zostawić po sobie ocenkę filmu. Cześć.